Witamy w Akademii Agentów Nieruchomości Nowoczesny Agent. Zapraszamy do oglądania odcinka. Witam serdecznie. Dziś pokażę Wam, jak robić rzuty 2D. Rzuty 2D, czyli rzut faktycznie nieruchomości z góry, bardzo, bardzo przydaje się w ofertach nieruchomości. Klienci wtedy bardzo poinformowani wiedzą dokładnie, jak wygląda wymiarowanie takiej nieruchomości. Do tego oczywiście możemy wykorzystać dwa sposoby. Aby otrzymać rzut 2D, możemy zlecić to faktycznie osobie, która zajmuje się projektowaniem 2D, albo możemy wykonać sami. Jeżeli nie mamy zdolności faktycznie robienia rzutów w profesjonalnych programach, możemy do tego wykorzystać programy ułatwiające nam rysowanie rzutów stworzone typowo pod ten cel. Jeden z programów, który faktycznie chciałbym Państwu pokazać, właśnie jest to program, a nawet i portal OtoAgenci. Jest to portal, w którym bardzo łatwo i szybko rozrysujemy sobie rzut. W pierwszej kolejności oczywiście musimy mieć informację, jeżeli chodzi o metraż, czyli będąc na nieruchomości, musimy ją na szybciutko sobie ją zmierzyć. Oczywiście proponuję zakupić sobie jakiś miernik laserowy, który możemy w ciągu dosłownie 5 minut zmierzyć calutką nieruchomość. Potrzebujemy wymiary danych pokoi. Państwu pokażę, jak można szybciutko rozrysować taki rzut. Więc portal OtoAgenci, tak jak widać na ekranie, bardzo prosty, intuicyjny programik. Mamy projektowanie o nas, tam cennik, regulamin, instrukcje, przykłady agencji, kontakt, moje konto. Praktycznie z górnej części faktycznie nie korzystamy, całą nawigację mamy po lewej stronie naszej kartki w kratkę, można powiedzieć, i na niej faktycznie rysujemy naszą nieruchomość. A więc zaznaczamy ścianę, stawiamy ścianę poprzez rozciągnięcie. Nasza nieruchomość ma trzy pokoje. Pierwszy to jest 5 na 5, czyli też taki standardowy pokoik 25-metrowy. Jak widać, bardzo łatwo można przeciągnąć z jednej strony na drugą, tworząc ściany i pokazując kąty. Jak rozrysujemy, automatycznie pokazują nam się również metry kwadratowe już obliczone co do wartości. Mamy też korytarzyk metrowy. O, jak ładnie się to... I obok mamy kuchnię, gdzie jest 3,5 metra. 3,5 metra na 5. O, jak szybciutko i ładnie. Następnie na dole mamy pokoik, który również jest tutaj 25-metrowy.
O, widać, że teraz się nie wmieściłem akurat ze skalą, dlatego muszę się troszkę przesunąć. Mamy możliwości oczywiście pomyłki, mamy gumkę. Gumkę wymazuje jedne pojedyncze ściany. No a więc teraz to przesunąłem i już mamy do 5 metrów ze spokojem. 5 na 5. I już mamy następny pokoik. Jeszcze co mamy? Kuchnię. Tutaj są 3 metry na 3,5. No, przepraszam, tu jest łazienka. I jeszcze jeden mały pokoik został na końcu. A tu użyjemy gumeczki tylko. Jeszcze raz sobie wyznaczymy może pierw korytarz do końca. No, jeżeli się pomylimy, oczywiście zawsze służy do tego gumka, która w bardzo łatwy i szybki sposób pomoże nam wrócić do ustawień. Program bardzo intuicyjnie łączy te wszystkie części. Następnie, jeśli mamy rozrysowany już rzut, możemy dodać oczywiście sobie okna i poprzez wstawienie, tutaj mamy drzwi, okna, schody, tekst, kompas i zdjęcie, więc możemy na szybciutko sobie wstawić drzwi. Już wstawiamy drzwi, lewe, prawe oczywiście, możemy sobie tam wybrać. Na szybkiego powstawiam tylko tak jak faktycznie tutaj mamy. Drzwi mogą być większe, mniejsze. Jedne były tu, jedno tu, jedno tu. Nawet dla ulepszenia możemy wstawić tekst. Ten tekst, że to jest pokój 1. Tu mamy kuchnia. Tu mamy łazienka. Pokój 2. I tu na przykład może być pokój 3. Możemy wstawić również okna. Tu mamy akurat po dwa okna i tu po jednym okienku. I na dodatek oprócz tego możemy jeszcze wstawić kompas, żeby pokazać kierunki świata.
Oczywiście możemy ten kompasik zmienić, jeżeli chodzi o ustawienie strony, a dla super wymagających możemy nawet wstawić zdjęcie, wybrać z pliku i wstawić zdjęcie. Na szybciutko pokażę mniej więcej, jak to wygląda. To zdjęcie oczywiście można regulować wysokościami, szerokościami i tak dalej. O, więc można łatwo, fajnie pobawić się i pokazać bardzo, bardzo fajnie przygotowany rzut. Tak naprawdę kwestia 4-5 minut mamy rozrysowany rzut, który następnie możemy pobrać jako JPG, możemy przesłać mailowo dla klienta, czy też dla naszej osoby współpracującej i zamieścić faktycznie w ogłoszeniu. Szybszego naprawdę portalu nie widziałem. Możliwości bardzo fajne, bardzo proste, a wręcz niesamowicie proste. Takich urządzeń, takich portali nam po prostu potrzeba. Super, zachęcam naprawdę do korzystania. Otoagenci.pl. Działamy, ulepszamy oferty tak, aby klient wiedział, że nasza oferta jest tą ofertą najlepszą.
Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na stronę www.nowoczesnyagent.pl, gdzie spotkacie się z większą ilością materiałów, które na pewno Was zainteresują. Do zobaczenia.